Witamy w programie Czas dla Ciebie Motywator sześćdziesiąt plus. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest przestrzeni przyjaznej seniorom. Pokażemy, jak powinno wyglądać mieszkanie, aby było wygodne, komfortowe i bezpieczne. Podpowiemy także, kto i gdzie może starać się o dofinansowanie do przystosowania domu lub mieszkania do swoich potrzeb. Poznajmy panią Bronisławę Piotrowską z Lublina.
Mając pięćdziesiąt lat przeszłam na emeryturę, dlatego że już mi zdrowie, już cukrzycę wtedy miałam, no i takie inne dolegliwości. I później dołączyły mi się kłopoty z kręgosłupem. Mam kłopoty z chodzeniem. Już w tej chwili poza do mieszkania to wychodzę, schodzę o, o lasce. No a w domu to jeszcze tam się kulejąc poruszam.
Mieszkanie pani Bronisławy było nieprzystosowane do jej stanu zdrowia.
Tam było właściwie ciężko się poruszać w tym przedpokoju, dlatego że to było takich tych drzwi na, namrożone. Do wanny to mogłam wejść, ale z wyjściem to już miałam kłopoty, mimo że miałam już te takie mm, uchwyty, ale mimo wszystko miałam kłopoty.
Pani Bronisława postanowiła przystosować mieszkanie do swoich potrzeb. Niestety dysponowała ograniczonymi środkami i nie mogła sobie pozwolić na pełne sfinansowanie prac.
Dowiedziałam się od znajomych, że istnieje taka możliwość, że mogą mnie dofinansować z ośrodka, z Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Ja sobie zdawałam sprawę z tego, że i tych formalności będzie trochę. No ale zorientowałam się najpierw, jakie to będzie dofinansowanie. Jak usłyszałam, że to finansowanie do osiemdziesięciu procent, no to myślę sobie, to warto.
Każda osoba niepełnosprawna mająca trudności w poruszaniu się może uzyskać taką pomoc, takie dofinansowanie w ramach środków, jakie samorząd miasta do, otrzymuje z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Jest możliwość dofinansowania nawet do osiemdziesięciu procent kosztów niezbędnych prac e, przy likwidacji barier architektonicznych, technicznych czy w komunikacji. Do pewnej kwoty jest możliwość dofinansowania. Ta kwota nie może być wyższa niż piętnastokrotność przeciętnego wynagrodzenia. Jednak jest to znaczące wsparcie, jakie osoba niepełnosprawna może otrzymać po to, aby przystosować swoje najbliższe otoczenie, czyli budynek bądź jego otoczenie, do swoich potrzeb.
O dofinansowanie do likwidacji barier architektonicznych przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych można starać się za pośrednictwem powiatowych centrów pomocy rodzinie. Działają one w całym kraju. Zachęcamy do skorzystania z wyszukiwarki na stronie w w w kropka p c p r kropka info.
O likwidację barier architektonicznych zwracają się do nas osoby, które mają problemy w poruszaniu się, dla których, gdy te bariery zostaną zlikwidowane, będą potrafiły łatwiej funkcjonować w mieszkaniu.
Takimi najczęstszymi to są modernizacje łazienek, czy wymiana wanny na brodzik, czy zastosowanie specjalnych poręczy, czy zastosowanie specjalnych uchwytów do drzwi, czy poszerzenie drzwi, czy na przykład budowa jakiegoś podjazdu czy pochylni na schodach. To są oczywiście te podstawowe i te pewnie najczęstsze, jakie występują. Natomiast ten katalog jest otwarty i wszystko to, co może ułatwiać swobodne poruszanie się i codzienne funkcjonowanie osoby niepełnosprawnej w jej najbliższym otoczeniu, w ramach tych środków może być wykonane.
Jeżeli nie są Państwo pewni, czy przysługuje Wam dofinansowanie, prosimy skontaktować się z najbliższym powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie, gdzie pracownicy udzielą wszelkich informacji i pomogą z formalnościami. Dla niektórych remont to tylko nowa dekoracja, a dla pani Bronisławy to całkowicie inna jakość życia.
Trzeba było zlikwidować to ogrzewanie centralne, założyć łazienkowe, zlikwidować tą wannę, rozbić tą starą terakotę i, i, i glazurę, bo to już było bardzo zniszczone, bo ja tu mieszkam pięćdziesiąt cztery lata, a nic nie było robione przez ten czas. Jeszcze rury takie ogrze-, ogrze-, od ogrzewania biegły tu i no i, i właściwie, aha, i piecyk był dwadzieścia centymetrów niżej, więc też to było przeszkadzało. Kabina jest dobra o tyle, że są te płytki wszędzie, terakota jest wszędzie antypoślizgowa. Mogę się siąść w kabinie. Mogę nawet jakby zaszła potrzeba, to i wózkiem można wjechać. O, bo to jednak jest dosyć duże i można się przesiąść tylko na to, także jest bardzo dobrze.
Łazienka pani Bronisławy jest dostosowana do jej potrzeb. Posłuchajmy kilku praktycznych rad, jak mądrze urządzić tę przestrzeń.
Bardzo dużo rozwiązań architektonicznych specjalnie dla osób starszych zostało wymyślonych do łazienek. To jest miejsce, w którym zdarza się bardzo wiele wypadków, ponieważ jest woda, można się poślizgnąć. No i często wchodzenie do wanny albo wchodzenie do prysznica wiąże się z zadzieraniem wysoko nogi, co sprawia, że no już jest niebezpieczeństwo stracenia równowagi. Więc można zastosować takie rozwiązanie jak tutaj, czyli nie robimy progu do prysznica. Ten prysznic jest bardzo obszerny, w związku z czym spokojnie zmieści się także siedzisko, jakieś krzesełko. Duży problem w kabinach prysznicowych to jest to, że one są często szklane.
A szkło może być bardzo czyściutkie, tak jak tutaj, no i możemy go nie zauważyć. No i wtedy bardzo często zdarzają się wypadki, że w takie szkło wchodzimy, uderzamy się, tracimy równowagę, przewracamy. Więc warto albo nakleić sobie jakiś pasek na, na takie drzwi szklane, albo na przykład powiesić sobie na nim wieszaczki i wieszać na tym ręcznik. Wtedy nie będzie już problemu, będzie do, od razu widać, gdzie ta część szklana, ta, ta, ta ściana szklana się zaczyna. Inne zagadnienie to miska ustępowa. Kiedy siadamy albo wstajemy, bardzo przyda się nam jakaś poręcz. Taką poręcz możemy sobie swobodnie zamocować na ścianie. Jeżeli to jest osoba, która jest raczej jeszcze sprawna, ale ma jakieś lekkie trudności z poruszaniem się, to robimy jedną poręcz wzdłuż jednej, jednej ściany. Jeżeli mówimy o osobie, która jest już no, niepełnosprawna i porusza się na wózku, no to wtedy można zrobić jeszcze taką drugą poręcz. Tu jest bardzo dużo miejsca i na takich dwóch poręczach wtedy można się poruszać, prze-, przenosić swój ciężar z wózka na miskę ustępową.
Równie ważnym pomieszczeniem w mieszkaniu jest kuchnia, więc warto zwrócić uwagę na odpowiednie urządzenie tego miejsca.
Od zlewu do kuchni mam blisko i te urządzenia chłodnicze mam wszystkie tak ustawione, że to, że to mam dobrze. No i to, są, to jest bardzo istotne, żeby wszystko było, że tak powiem, pod ręką.
Kuchnia to miejsce, w którym spędzamy bardzo dużo czasu, więc warto, żeby było dostosowane dobrze do naszych potrzeb. W przypadku osób starszych warto zastanowić się nad takimi rozwiązaniami, które wymagają od nich mniej schylania się czy wręcz klękania. Zwykłe szafki kuchenne często mają takie półki, żeby tam się do czegoś dostać, trzeba się bardzo schylić albo wręcz uklęknąć. Podobnie rzecz się ma z takimi zwykłymi szufladami, gdzie musimy się schylić, żeby je otworzyć i schylić, żeby się do-, dostać do czegoś w środku. Przy niedużym nakładzie środków możemy wnętrze szafki tylko wymienić i uzyskać coś takiego, cargo, czyli łapiemy na wysokości takiej dostosowanej do, do stojącej osoby drzwiczki, wysuwamy cały front i możemy tam postawić na przykład wysokie rzeczy, takie jak właśnie oliwy czy y, jakieś butelki z płynnymi przyprawami, bo je nam będzie łatwo stąd wyjąć, bez konieczności bardzo dużego schylania się. Inna rzecz, która także bardzo ułatwia pracę w kuchni, to jest instalowanie piekarnika. Nie pod blatem, ale na wysokości takiej, z jakiej zwykle łat-, najłatwiej się nam podnosi coś. Dzięki temu nie musimy się schylać do tych rzeczy, które są no, ciężkie i bardzo często gorące, tylko otwieramy to sobie i mamy na wysokości, no prawie że wysokości wzroku. Warto też zastanowić się, czy na pewno musimy przy blacie kuchennym pracować na stojąco. Można wymienić jedną szafkę na po prostu taki otwór, w który można wstawić wyższe trochę krzesło i pracować przy blacie kuchennym siedząc. Można też zastanowić się, czy nie obniżyć trochę blatu do takiej wysokości, na jakiej są zwykle stoły, no i wtedy będziemy mogli pracować przy zwykłym krześle.
Nie można bagatelizować roli przedpokoju. To pierwsze pomieszczenie, z którym mamy kontakt po wejściu do mieszkania. Czy to jak wracamy zmęczeni z długiego spaceru, czy też z ciężkimi siatkami pełnymi zakupów.
Jak z wózkiem pójdę na zakupy, to ciężko też, bo w jednej ręce laska, tu w drugiej wózek, no ale mimo wszystko, to jak dojadę tutaj do, do drzwi, no to Część wniosę, bo to żeby za ciężko nie było tym wózkiem, część wniosę, no a później resztę w wózek wciągnę.
Zaraz po wejściu do mieszkania warto mieć szafkę albo wieszak, żeby szybko móc odwiesić ciężkie ubrania. Najlepiej przy samych drzwiach mieć albo małą szafkę, albo wieszaki na to, żeby palto albo ciężki płaszcz odwiesić. Tak samo blisko powinien być stołeczek, jakiś zydelek, bo często no, jesteśmy po prostu zmęczeni i warto sobie od razu przy drzwiach przycupnąć. Inna wa- ważna rzecz to to, żeby móc te zakupy, z którymi przyjdziemy, no albo odstawić na stoliczek, tak jak tutaj, albo odwiesić na wieszaczek. Także warto pomyśleć o dwóch poziomach wieszaczków, o wieszaczkach na dwóch poziomach. Na ubrania i na zakupy. Jeżeli postawimy je na podłodze, to musimy się znowu do nich bardzo nisko schylić. Jeżeli one będą na stoliku albo wieszały, wisiały na wieszaku, który będzie na wysokości takiej, z jakich łatwo nam je sobie wziąć, no to wtedy nie musimy się schylać i problem z bólami pleców albo po prostu ze zmęczeniem czy brakiem równowagi nie jest już wtedy tak istotny.
Według psychologów zmiana aranżacji ma niebagatelne znaczenie.
Nie twórzmy zamkniętego świata wokół mnie. Bardzo dobrze robi zmiana książek na półce, bo może sobie przypomnę o nowych moich książkach. Niektórzy na przykład mówią, dobrze jest mieć drobiazgi często zmieniane, bo one przykuwają moją uwagę, moje wspomnienia, moje zainteresowania. Tak więc z jednej strony środowisko powinno odpowiadać moim potrzebom, ale nie powinno tworzyć zamkniętej koncepcji.
Na co jeszcze zwrócić uwagę, myśląc o idealnym domu dla seniora?
Ważną rzeczą w projektowaniu mieszkań dla osób starszych jest także kolorystyka. Ogólnie warto pamiętać, aby pokój, sypialnia, kuchnia były utrzymane w innej tonacji kolorystycznej niż łazienka i toaleta. A także, aby podłogi miały zdecydowanie inny kolor niż ściany. To po prostu ułatwi orientację w mieszkaniu.
Osób starszych i niepełnosprawnych nie można zamykać w czterech ścianach. Często bariery architektoniczne w przestrzeni miejskiej uniemożliwiają im aktywne spędzenie czasu, a nawet załatwienie podstawowych spraw.
Bardzo często zdarza się, że zarówno osoby indywidualne, jak i organizacje pozarządowe zgłaszają również te utrudnienia, które występują w przestrzeni publicznej, a które utrudniają osobom z niepełnosprawnością skorzystanie z życia społecznego.
Nie wszędzie są windy, są schody w bardzo dużo instytucjach. No i, no i po prostu to jest dodatkowe utrudnienie.
Miasta dbają o potrzeby wszystkich mieszkańców i przy nowych inwestycjach w przestrzeni miejskiej stosują wytyczne projektowania uniwersalnego.
Projektowanie uniwersalne ma służyć temu, aby cała przestrzeń publiczna była dostępna dla wszystkich, czyli dla osób niepełnosprawnych, dla osób starszych, dla rodziców z dziećmi. Chodzi o to, Aby nie nie tworzyć specjalnych wejść dla osób niepełnosprawnych, specjalnych podjazdów, tylko wszędzie tam, gdzie to jest tylko możliwe, unikać schodów, aby były to podjazdy, unikać drzwi na przykład otwieranych, tylko rozsuwane, tak aby osoby, które mają ograniczenia w sprawności rąk, nie miały trudności w otworzeniu, jak już do budynku dojadą.
Dopiero musimy uwrażliwić, że osoba starsza nie może wchodzić w półmroku, bo nie będzie czuła się bezpiecznie. Urazy, które y, mogą nastąpić, są długo gojącymi się, więc unikamy wtedy z wiekiem takich miejsc, a nie ma powodu. Wystarczy doświetlić, oznaczyć, zmniejszyć schody lub na przykład zrobić obok wejścia z barierkami, ale to wymaga właśnie takiego uwrażliwienia.
Coraz więcej osób zauważa potrzebę tworzenia miejsc przyjaznych seniorom i osobom niepełnosprawnym. Dostosowywane są kawiarnie, sklepy, teatry, kina, muzea. Doskonałym przykładem wrażliwości na te potrzeby jest dzielnicowy Dom Kultury Węglin w Lublinie.
Już na etapie samego projektu i tego, jak ten Dom Kultury został wybudowany, wszelkie udogodnienia, które teraz seniorzy sobie chwalą, czyli winda, czyli dostosowana toaleta, to było. To było już na etapie projektowania, to dostaliśmy. To, co robimy ponadto, to tak naprawdę zapewnienie pewnego rodzaju wygody, ale wygody, które, z której korzystają wszyscy inni użytkownicy. No staramy się jednak o zakup wygodnych krzeseł, nie wiem, wygodnych stołów, czyli powiedzmy obszernych, dużych stołów. Mamy sala warsztatowa, która służy na przykład lubelskim czaderkom, warsztatom teatralnym czy zajęciom gimnastycznym dla seniorów. Jest, jest jasna, są tam duże okna, więc to też sprzyja.
Wygoda dla seniorów oznacza wygodę dla nas wszystkich.
Kiedy spojrzymy na nasze parki i zobaczymy, że na ławkach bez oparć źle się siedzi zarówno osobie starszej, jak i młodej czytającej książkę, bo zaczyna się garbić i brzydko wyglądać. Pół żartem, pół serio. To jest kwestia wrażliwości i przekształcania przestrzeni pod kątem potrzeb każdego z nas.